Cześć! Zapraszamy Was dziś po raz kolejny do wspólnego zwiedzania Grecji poza sezonem. Tym razem wyruszymy z Aten w góry, w głąb Grecji, by zobaczyć Delfy oraz urocze miasto Arachowa. Mimo tego, że te rejony odwiedziliśmy lutym, to pogoda nam sprzyjała. Wokół zdecydowanie mniej turystów, a do tego blisko o pięćdziesiąt procent tańsze bilety wstępu. Jesteście ciekawi, jak wygląda Grecja w lutym? Zapraszamy na wspólną podróż.
Mamy cię.
No, jakie piękne góry za oknem. Dzisiaj zmierzamy do Delf.
Pępka świata.
Poznać swoją przyszłość w wyroczni.
This is Mountain Parnika on your left. It's at the suburbs of Athens, but as you can see, we have
Tym razem skorzystaliśmy z opcji wycieczki z portalu Get Your Guide. Ruszamy więc rano autokarem wraz z przewodnikiem z Aten do Delf. Trasa w jedną stronę to około trzy godziny. Po drodze czeka nas przerwa w kawiarni z widokiem na wspaniałe góry.
W autokarze wysłuchamy opowieści przewodnika, między innymi o starożytnej Grecji, mitologii, królu Edypie czy bogu Apolinie.
Idziemy. No.
Please.
I jesteśmy na stromym zboczu gór Parnas. W miejscu uznawanym za jedno z najbardziej malowniczych, a zarazem najważniejszym antycznym miejscu w starożytnej Grecji. To najświętsze starożytne miejsce kultu i sanktuarium położone jest w odległości około stu siedemdziesięciu kilometrów od Aten.
Bo w, w Delfach y, miasta państwa miały swoje skarbce. Tu trzymały swoje pieniądze.
Początkowo w Delfach, na stokach Parnasu, oddawano cześć Posejdonowi i Gai. Dopiero później stały się miejscem kultu Apollina. W poświęconym mu sanktuarium znajdowała się wyrocznia. Wieszczka Apollina Pytia za pośrednictwem kapłanów przepowiadała przyszłość. Na stromym zboczu, na którym zlokalizowano delfickie sanktuarium, dziś w oczy rzuca się przede wszystkim olbrzymia podstawa, fundament świątyni Apollina. Kilka kolumn z czwartego wieku przed naszą erą wciąż tutaj stoi.
Wzdłuż drogi prowadzącej do miejsca kultu widnieją liczne skarbce, budowane przez poszczególne miasta państwa. Według jednego z mitów w Delfach spotkały się dwa orły wysłane przez Zeusa z krańców wszechświata dla znalezienia tak zwanego pępka świata. Według innego mitu w Delfach znajdowało się sanktuarium Gai, Matki Ziemi, strzeżone przez węża Pytona, którego pokonał Apollo, ustanawiając tam wyrocznię. Batalia Apollina z Pytonem i początki wyroczni zostały opisane przez Homera w hymnie do Apollina. Alkajos z Mityleny natomiast podawał, że to Zeus nakazał Apollinowi założenie wyroczni w Delfach. Świątynia Apollina z wyrocznią delficką stanowiła centrum sanktuarium Apollina w Delfach. W jej wnętrzu skrywał się adyton, czyli niedostępne miejsce święte, gdzie znajdował się omfalos, czyli pępek ziemi. Złoty posąg bóstwa, święty laur, grobowiec Dionizosa i ustawiony nad wieszczą szczeliną trójnóg, na którym zasiadała Pytia i wydawała swoje przepowiednie. Na świątyni u jej wejścia znajdowały się znane aforyzmy, na przykład poznaj samego siebie lub nic ponad miarę. Powstanie pierwszej prawdopodobnie kamiennej świątyni datuje się na podstawie badań archeologicznych na siódmy wiek przed naszą erą. Budowla ta została niestety zniszczona w pożarze w roku pięćset czterdziestym ósmym przed naszą erą.
Chcesz iść do szopu najpierw? Bo psa nie nadepnij, bo cię ugryzie. Chodźmy do muzeum. Entrance.
Nieopodal delfickiego sanktuarium zlokalizowano Muzeum Archeologiczne, które eksponuje wiele posągów odkrytych na stanowisku, w tym słynny brąz woźnicy zwycięskiej kwadrygi w Igrzyskach Pytyjskich Auriga Delficki. Jednak Delfy nie były tylko miejscem kultu religijnego. Odbywały się tu także Igrzyska Pytyjskie na cześć Apollina, uważane za drugie najważniejsze igrzyska po Igrzyskach Olimpijskich. Igrzyska w Delfach nie skupiały się jednak wyłącznie na tężyźnie fizycznej. Do grona konkurencji włączono również poezję oraz muzykę. Igrzyska trwały osiem dni i odbywały się co cztery lata. Zwycięzca otrzymywał wieniec laurowy oraz możliwość uwiecznienia sanktuarium.
Taka sytuacja. Mamy nowego przyjaciela. I nie jest to kot. Piesek spod muzeum w Delfach. No. A tu wredne koty, które mu wyjadają jedzenie. A to było dla psa.
Na koniec zaglądamy do Tolos Ateny Pronaja, jednego z najbardziej charakterystycznych obiektów w całych Delfach, choć nie jest znane dokładne przeznaczenie budowli. Przyjmuje się, że powstała w trzysta osiemdziesiątym roku przed naszą erą. Dekoracje świątyni są przedmiotem ciągłych badań. Dzisiejsze trzy kolumny, belkowanie i fryz możemy podziwiać dzięki ogromnej pracy archeologów, którzy poszukiwali fragmentów na dość rozległym terenie, by scalić to, co dziś podziwiamy. Po wizycie w Delfach wskakujemy z powrotem do autokaru i udajemy się do przepięknej wioski Arachowa, zbudowanej na zboczu góry.
Coming, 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 coming.
Nasze zwiedzanie rozpoczniemy od Muzeum Etnograficznego, które znajduje się we wschodniej części Arachowa, na centralnej ulicy przebiegającej przez miasto. W muzeum możemy obejrzeć zbiory etnograficzne, tradycyjne stroje, wzory tkackie i haftowane, a także dokumenty, książki, które przetrwały tutaj do dziś.
Ło. Już są widoki.
Następnie udajemy się na wieżę zegarową. Choć widać ją z daleka, sama ścieżka do niej jest dosyć sprytnie ukryta. Dróżka do tego zegara znajduje się na terenie muzeum. Wchodząc przez główną bramę muzeum, skręcamy w lewo i idziemy do końca. Tam znajduje się tajne przejście do zegara. W miejscu, w którym obecnie znajduje się zegar, znajdowała się niegdyś dzwonnica kościoła. Roztaczają się stąd niezwykłe panoramy na okoliczne góry i domy. Arachowa to popularny zimowy kurort. Działa tu Parnassos Ski Center, ośrodek narciarski, który oferuje dwadzieścia trzy trasy zjazdowe o łącznej długości trzydziestu czterech kilometrów. Najwyższy punkt, z jakiego można rozpocząć zjazd, znajduje się na wysokości prawie dwa tysiące trzysta metrów nad poziomem morza. Jednak my nie skorzystamy z tego typu rozrywek. Za to udamy się na spacer po wąskich uliczkach wioski, odwiedzimy sklepy rzemieślnicze i będziemy podziwiać ręcznie tkane dywany. W Arachowej udajemy się również na posiłek, by uzupełnić kalorie i nabrać sił na dalsze zwiedzanie. Po obejrzeniu tych niezwykłych widoków udajemy się do kościoła Świętego Jerzego, do którego prowadzi niezliczona ilość schodów. Każdy pokonany schodek oraz wysiłek prowadzący do kościoła zrekompensuje nam piękny widok na okolice.
Tak wygląda śnieg w Grecji. No ale w górach. I to w lutym. Pod cerkwią.
Arachowa to już ostatni punkt naszej wycieczki. Tego samego dnia wracamy autokarem do Aten.